Patrzcie, jak pierdolnięty. Uuu, jest, daj Darek podbierak, jest. Co to? Ja. Ładny. Siemano ziomale, tu Gomullo, witajcie na następnym filmie na naszym kanale. Jestem dzisiaj nad piękną Tamizą, może to nie jest ta, co sobie wyobrażaliście, bo to jest troszeczkę mniejsza odnoga tej rzeki. Łowimy dzisiaj szczupaki na deadbait i węgorze na rusówy, już wędeczki zarzucone. Troszeczkę była obsuwa, słuchajcie. Ko w korek się wpierdzieliliśmy, a to, to jest pod Londynem, naprawdę. Ledwo zdążyliśmy. Tak się prezentuje moja chata na najbliższe, można powiedzieć, nie wiem, dziesięć godzin. Jeżeli widzicie ten film pewnie, to coś złapałem, więc lecimy. Dobra, kamerka nagrywa się. Ej, nie wiem, czy nie miałem brania na dwóch wędkach przypadkiem, nie? To ja podobnie. No właśnie, i kurde widzisz, że już, kurde, mam dwadzieścia pięć rosówek tylko. Darek tam ma chyba może więcej, może jak ktoś tu użyczy, ale lipa. Ale idzie. No ale nic nie ma, ja pierdzielę. Patrzcie, jak pierdolnięty. Ha. Za szybko. Jakiś sygnalizator, co? Elegancko. No. Będzie pierwsza ryba? I teraz wiesz, i on już może mieć ją połkniętą, wiesz o co chodzi?
A, a to ma szybę?
Ta.
Idzie, idzie do brzegu. Jest? Jest chyba. Uuu, jest, daj Darek podbierak, jest. Co to? Ile ma? Jest jakiś duży, ale jest ładnie nabity. Słuchajcie. To jest, słuchajcie, siedemdziesiąt siedem. siedemdziesiąt siedem centymetrów. Ach. Patrzcie na to, nie? Ja pierdzielę. Dobra, wpadł taki szczupaczek. Puść tą siatkę. Czubie. Uff, poszedł. Pięknie. Elegancko. Uff, jest pierwsza ryba. Pierwsza ryba. Godzina, nie wiem, przed dwunastą. Dobra, dobra, pora coś zjeść. Słuchajcie. Bierzemy sobie, nie wiem co, weźmiemy sobie zupkę chińską. Wlewamy sobie wody. Teraz tak, to było. Tak. Przerzucimy sobie. Co my sobie przerzucimy? Deadbait.
Patrzcie, jak ta ryba wygląda, nie? Co się wali cały czas. Mówię raki albo... Widzicie? Chodźcie. Nie wiem, czy zmontuję z tego film w sumie, ale... Uuu. Chyba sumik, co? Czy węgorz? Co tu się odjebało? Ja... Szczytówka weszła w tą. O, dobra, mam. Jest moje pierwsze podbieranie węgorza. Tak, to wygląda jak wąż.
Ale co?
Na co?
Ale, ale wybarwiony.
Ja. Ładny. O kurwa, pak się kręci, ty. Szybko zacięłeś, czy?
No tak trochę przyczekałem, aż widzisz, bo tak zasysał, zasysał i tak bardzo drobnie, drobno ten. Tak szczytówka cały czas. Ti, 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 tak wiesz. Ti, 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 ti. I potem przytrzymał.
Czyli widzisz, to może być, że on leciutkie te brania ma, nie?
Mhm.
Ale sznurówka, co?
No.
Pyta.
Pyta.
Okej. Czekaj.
No.
Dobra. Kurwa, broni. Wypuszczania węgorza nie, nie zobaczycie, bo miałem branie też na rosówki. Coś się zaczyna dziać, słuchajcie. Słuchajcie. Jest poranek.